Siemanko ludziska, witam was ponownie w Mass Effect Andromeda. Ja jestem Sali i lecimy sobie kolejnym. Tutaj skończyliśmy przy wielkim monolicie statku oplątanym praktycznie już z przeciwników. No i oczywiście jesteśmy tutaj koło takich miejsca, w którym prawdopodobnie jakieś szukanie monolitu będzie. Oczywiście tam pewnie są przeciwnicy, więc sobie tutaj nie zaczekałem. Zobaczymy, co tu będzie grane. Skanowane. Co my tu mamy? Połącz konsola porzuconych.
Scanning will reveal the missing glyphs.
A, glifów nie ma. Of course, nie ma glifów. Tu idzie, gdzieś tam idzie. A ten to gdzie szedł? Gdzieś tu. Okej. Zobaczmy. No dobra, to poskakać sobie trochę. Dobra. A, miałem schodzić na to, a nie przez... Zobaczmy, co my tu mamy. No i miałeś przeskakiwać. Mamy tego glifa. Tak, chyba jest jeszcze tam. A, moje nogi! Połamałem sobie nogi. A, miałeś skoczyć na, panie kulawy. <laughs> Okej. I kolejne.
Should be enough glyphs.
To będzie wystarczająco. Oni co tak stoją tam na górze gdzieś? Okej. Zobaczmy, co będzie się dziać.
Got it.
Oh yeah. Wszystko działa.
That did whatever that did.
Pierdło. I...
I see pathways lighting up all over. The monoliths are resonating. UEC contact?
O.
Well, whatever's happening, they're definitely connecting.
I z nami gada ta laska, co mnie wypadła.
You did good. Keep doing more.
Bibi. Bibi. Czy jak ma tam? A, okej. Nic się nie działo? Okej. Pojedziemy sobie gdzieś tam. Tylko muszę znaleźć mojego pojazda, bo on chyba gdzieś tam jest.
Radiation levels have spiked, Pathfinder. You can extract minerals via your mining interface.
Okej, trzeba jechać.
A lot of smart people here once. We're their successors.
Resilience is more than a name. It's our duty now.
Look out for anything big and hungry.
Peebee's tech looks like.
A, coś można upolować tutaj? Ja to zostawiła ta Bibi swoje pierdółki. Oh shit. Oh, <laughs> what the fuck was that?
What the? Pathfinder, that body.
A scan might help us figure that out.
Kogo, co ciało? Gdzie, po co, na co?
Radiation levels within acceptable limits.
Nice. Let's get to a research station, see what we got.
O. Mamy aż dużo punktów, bo zrobiliśmy poziom szósty, więc możemy sobie tutaj wydać na kolejne pierdółki. Trzeba teraz coś do pistoletów dać. Okej. Jeszcze mamy dwa punkty, aczkolwiek obrażeń, siła ataku. Ale niestety nie mam punktów. Może tutaj zrobimy sobie potwierdź zmiany, żeby trochę biotyk trochę więcej odejmował. Okej, punkty wydane. I możemy iść dalej. Okej, mamy tutaj kolejne zadanie, zeskanowanie minerałów, więc
Detecting above normal radiation levels.
jedziemy i zobaczymy, co się będzie dziać. Speeda muszę zrobić.
Ever disobeyed an order, Cora?
In my soldier days? No, that's kind of the point.
It's that mechanical. You never thought about it.
Military discipline isn't there to give you something cool to rebel against. In combat, people depend on you being in the place they expect, doing what you're meant to do, or they die.
That doesn't mean you're doing the right thing.
I know.
Badamy, badamy, gdzie tu jest najlepsze złoże. Ale światełko świeci. Wow! Miałem jakiś taki porzucony chyba tutaj coś. Zobaczmy, co tu mamy. Czy jest coś ciekawego dla mnie? Chyba nie. Okej, jedziemy tam dalej.
Radiation levels are severe.
Uuu, trzeci poziom.
Seek safety immediately.
Trzeci poziom niebezpieczeństwa.
My sensors read a mineral not found in my database, Pathfinder.
That's something we can scan for Chief Lucan?
It would improve his geophysics VI considerably.
A, trzeba się wynosić stąd. Za bardzo dużo promieniowania tu jest.
Life support systems offline.
Oh shit, man.
Safe levels.
Jej, jesteśmy bezpieczni. <laughs> Okej, więc jedźmy i uruchomimy kolejny monolit. Zobaczymy, co się będzie dziać. What the fuck is this? Hello. O, zabawa! Oh, shit. O, wow. Widzę, że bardzo chciał się napocić. Łubodu będzie. Ej ty! <laughs> Ale to zabawa jest. Tutaj te stwory też walczą z tymi robotami, tak? No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. No. <laughs> Ej, nie podobało się? Bardzo dobrze. To. <laughs> Ale trafił dobrze.
Radiation levels are severe. Seek safety immediately.
Oh shit.
Tempest is a good name. Not the best name, but it's good.
So what would be best?
Dobra nazwa.
Hey, complaining doesn't mean I want it to be my job.
It never does.
Deployment.
Leci, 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 satelita. Dobre miejsce, żeby sobie tutaj zrobić szybki dostęp.
Mining zones have been added to your nav system, Pathfinder. Radiation within safe levels.
Yeah.
Look there. That spot is shelter, water, stable ground.
It was initially overlooked due to heavy Kett presence at the nearby remnant structure, but it would be an excellent outpost site.
Kett and Remnant. Seems you can't find one without the other.
Idealna miejscówka na kampa by było tutaj, nie?
So, if we clear the skies, this might be our new home.
No, kto wie, może w tym miejscu moglibyśmy zbudować naszą nową miejscówkę. Oh yeah. Okej.
More Remnant bots. These ones don't seem hostile.
O, roboty nie wyglądają na wrogo nastawione chyba. Siema. Chyba są nastawione wrogo. A! Oh shit, latam.
I detect a high level of remnant encryption here, Pathfinder. To continue, you will need to decrypt it.
Uuu.
O, shit. O, nie trafiam. <laughs> Za wysoko jest. Okej. Hej ty! Ła!
We took them apart.
I się skwasił. <laughs> Konsola porzuconych. Mhm.
It appears to reconfigure panels that rise from the floor.
That could come in handy.
O. O. Okej.
I'll need to use the interface that controls this.
Łączenie się. A, okej. I to mamy takie jakby wejście do góry.
Yes! Nice job, Ryder.
We're so close. I just know it. Once we get that linguist, we'll crack it. There's so much tech here. It has to help.
Konsola porzuconych. Analiza. Deszyfracja niemożliwa z powodu brakującej informacji glifów. Przeszukanie obrażeń glifu. Aha.
Then I can see Kerry again.
You should be able to locate these glyphs, Pathfinder.
It's been a slow start, but we got this. Oh no. No!
Dałoby radę, koleś, dałoby radę, gdybyś nie trafił na maszynki.
Damn it.
The Remnant aren't all bots and maybe blue skies. Stay careful.
They were saving any data.
I
That did it.
mamy schodki do nie... A ty skąd tu się pojawiła? Jesus, nawet nie używasz... Nawet tego jetpacka nie używa, tylko tak sobie się pojawia.
That should complete the glyphs, Pathfinder.
Okej. Mamy chyba wszystkie glify. Okej, teraz możemy się bawić. Ha. Aha, układamy glify. Nie mają mieć powtarzających, tak? Zatwierdź? Nie?
Interface failed, Pathfinder.
Oh shit.
Defense systems engaging.
<laughs> Chyba mi nie wyszło. Ba! Patrz, mogę trafić. A fa! Efa. On się w ten... Eksplodował. Na co tak skaczesz?
Dobra, jest one. Lecę do ciebie. Chyba coś źle zrobiłem. <laughs> Tak przypadkiem chyba źle. Chyba tak, nie?
Interface failed, Pathfinder. Defense systems engaging.
Coś mi nie wychodzi dzisiaj. <laughs> Nie wiem. To jest za trudne dla mnie.
Interface failed, Pathfinder.
O co tu chodzi? Nie wiem, no nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Interface failed, Pathfinder. Defense systems engaging.
Chyba już kapuję, o co tu chodzi. Coś jak sudoku chyba to tak działa. Że tak jakby się przesuwa. Tak, tutaj to się tak jakby przesuwa. I wtedy ten kwadrat niżej jest przesunięty. Że teraz to jest tu. Więc to jest tu. I teraz to jest tu. Tu mamy na przykład to, więc to przesunęło się tu. Więc teraz to jest tu, więc to E jest tu. A to jest tu. Teraz popatrzeć tutaj. Praktycznie to jest tutaj. Więc tego się przesunęło, więc to jest w tą stronę. Więc <laughs> tylko, że to mam tutaj. Więc praktycznie taka odwrotność musimy zrobić. To jest tu i tu, tu i tu, to jakby to jest odwrotnie, więc to E tu i to ma być tu. I'm fucking dumb.
Interface failed, Pathfinder. Defense systems engaging.
<laughs> No! Oh my fucking god. W końcu! <laughs> Nie! <laughs>
Kett dropship!
Najtrudniejszy puzzle, jaki <laughs> robiłem.
The monoliths are online and connected to something in the lake? This could be the master switch we're looking for.
Coś połączyło się.
I'll meet you there. Don't do anything without me.
Uuu, o tak, what the... Ej, koledzy! No. No, no, chcesz się bić? No to masz. Możesz nie zasłaniać mi?
Na wszystkich was tutaj ponabijam. Na. Chodź tu! Cholera. <laughs> Okej, autko mam tutaj, więc wejdziemy sobie autko. Nie idzie sobie to wstawić. Wyjdziemy. Jadę. Okej, a więc tam gdzieś na środku jest coś fajnego. Na środku zresztą wody, jeziora, czy jak mu tam. No ale tutaj na przykład se skończymy i zobaczymy, co tam kryje się w następnym odcinku, a więc do zobaczyska, na razie.